Cześć, chciałabym się podjąć tematu naszych relacji z naszym otoczeniem, szczególnie w środowisku pracy, ale nie tylko. Wszędzie nawiązujemy relacje z ludźmi. Wymieniała wszystkich instytucji, w których bywamy w ciągu dnia, ale relacje nawiązujemy z ludźmi wszędzie. Niektóre są trwałe, niektóre trwają sekundę. Jakby nie było, one są. Czy w środkach komunikacji miejskiej tak samo, czasami długo przebywamy, tak, obok innych osób. W ogóle nie zwracamy uwagi na to, jak się czujemy w danym miejscu. Nie zdajemy sobie sprawy z tego, że to, gdzie jesteśmy, bardzo na nas wpływa. Wpływa na nasze emocje, na naszą energetykę, na nasze myśli i tym samym na nasze zdrowie, potem na nasze wybory i naszą rzeczywistość, którą sobie przez to kreujemy. Żyjemy w takich realiach emocjonalnych, myślowych, nawykowych, schematowych, w takiej mentalności. Nie twierdzę, że tak jest wszędzie w Polsce, bo nie wszędzie też byłam. Aczkolwiek jestem pewna, że bez takiego zrozumienia, nauki, wiedzy na ten temat nikt z nas nie miał ani dzieciństwa, ani otoczenia szkolnego, potem zawodowego, w relacjach partnerskich, na tyle świadomego, by pewne jakości emocjonalne w swoim życiu zmienić. Fundamentalnym dla mnie było zrozumienie, że higiena taką, którą praktykujemy na co dzień, jak kąpiel, jak mycie zębów, jak sen, dotyczy tak samo naszych emocji. Więc nie nazywam tego duchowością, nie nazywam tego filozofią, tylko jest to dla mnie higiena emocjonalna. To bardzo wpływa na moje zdrowie, moje życie. Odkąd jestem obserwatorem, żyję w takiej uważności emocjonalnej, na pewne jakości po prostu sobie już nie pozwalam. Aczkolwiek to też nie jest tak, że nie doświadczam trudnych momentów, bo doświadczam, ale w momencie, kiedy one się przytrafiają, ja te emocje przeżywam. Nie da się odciąć też od emocji, bo jeżeli się odcinasz, to jest to bardziej tłumienie ich, uciekanie przed nimi, albo znowu pozwalanie totalnie na wybuch taki, że jesteśmy w stanie zrobić krzywdę drugiej osobie czy sobie samemu, ale nie trwa u mnie tak długo dewastowanie swojego ciała stresem, strachem, żalem, gniewem, depresją, smutkiem. Wszystkie te takie emocje, które wpływają po prostu destrukcyjnie na nasze zdrowie.
I o tych momentach w moim życiu trochę opowiem. Zazwyczaj, co nas tak bardzo doświadcza, to nasze relacje partnerskie i relacje w pracy. Relacje partnerskie, tyle ile nas jest ludzi, tyle doświadczeń, ale to, co nas może wszystkich połączyć, to świadomość, zrozumienie, jakie emocje mają wpływ na nasze ciało. Bo w momencie, kiedy jesteśmy w strachu, to boi się każda komórka naszego ciała. To kurcząc się, blokując się, powoduje to, że zaczynamy się blokować i pod względem energetycznym, i blokady tworzą się jako ogniska chorobowe. I co innego jest ze strachem, jeżeli my boimy się o przetrwanie. To, co się dzieje w świecie zwierząt, czy na terenach, gdzie jest wojna. To my musimy być w gotowości do tego, żeby przetrwać, żeby się obronić. Ale teraz czasy są takie, że my jesteśmy w nieustannym stresie, pomimo tego, że nie jest zagrożone nasze życie. No bo na większości terenów jednak nie jest. Ale tu właśnie należy się obudzić, że ten stres nie jest tego wart. Bez względu na to, w jakiej jesteś sytuacji życiowej, wszystko zawsze możesz zmienić, twoje życie nie jest od tego zagrożone. Może być, jeżeli stres stanie się przewlekłym schematem i zdewastujesz swoje zdrowie. I tak w relacjach to jest oczywiście temat rzeka, można o tym mówić, mówić i mówić. Jesteśmy w stanie latami się wykańczać przy boku drugiej osoby, miesiącami. I tutaj takim moim jakby puentą tego wszystkiego, zacznijmy od siebie, skoncentrujmy się na sobie. Nie jesteśmy w stanie zmienić drugiej osoby. Możemy się wściekać, możemy odchodzić, możemy wracać, możemy się rozwodzić, możemy szukać innych osób. Zawsze dostaniemy jakąś lekcję i tu nie sądzę, że są relacje, w których tego nie ma. Relacje mają prawo bytu i przetrwania w momencie, kiedy każda ze stron pracuje ze sobą i wtedy spotykają się w miejscu, kiedy już na tyle są dobrzy dla samych siebie, na tyle szanują, kochają samych siebie, że też tacy są dla innych, bo tym są, po prostu tym rezonują, taką są energią, takimi są emocjami. Nie są zawistni, nie są okrutni, nie mają potrzeby kontroli, ograniczania, bo nie robią tego samemu sobie. Więc tyle by było na temat Relacji. Temat oczywiście rozwiniemy, ale nie tutaj. Zaczynajcie naprawdę od siebie. Od siebie, pracujcie ze sobą, wyłapujcie swoje ograniczenia, weźcie odpowiedzialność za siebie, nie patrzcie na to, co robi druga strona, nie obarczajcie ich winą. Jeżeli nie zarezonujecie w pewnym momencie dbania takiego o siebie, to pojawi się po prostu ktoś inny, kto będzie gotowy na to, żeby być w takich jakościach emocjonalnych i tyle. Globalnym dla mnie jakby schematem jest ten związany z karierą zawodową, bo pracując, tworząc swoją firmę, oczywiście stwarzamy jakości takie wartości, jakie chcemy. Jeżeli jeszcze pracujemy ze sobą, to naprawdę ma to szansę być fajnym dla innych i dla nas samych, ale jednak w większości instytucji pracuje duża liczba pracowników i tutaj na tę chwilę chciałabym się zatrzymać. To jest takie doświadczenie u mnie na topie z ostatnich miesięcy. I mam taką misję, mam nadzieję, że mi w tym pomożecie, aby zmieniać jakość mentalną, emocjonalną w środowiskach naszej pracy, bo na to są artykuły, paragrafy i mobbingiem już jest samo plotkowanie, jest izolowanie pracownika, tworzenie grup, układów, a to się dzieje wszędzie. Będąc już na takim etapie w swoim życiu, że staram się być w jakościach emocjonalnych, które służą mojemu zdrowiu i weszłam po prostu w środowisko hien, nie będąc po żadnej ze stron. Czyli nie chciałam brać udziału w żadnych układach i po prostu się nie dało. Nie dało się zmienić tych ludzi, nie oczekiwałam też tej zmiany, nie chciałam ich zmieniać, tylko tak delikatnie zaznaczałam, że gdzie życzliwość, gdzie jest ta praca, którą mamy w zakresie obowiązków. 90% zajmowanego czasu to są plotki, knucie intryg, bycie w układach, robienie sobie na złość, obgadywanie siebie. No, powiedzcie mi, jak można tak egzystować w takich środowiskach, instytucjach rządowych, miejskich, szkolnictwie, podejrzewam, chociaż wszędzie, bo z kimkolwiek teraz nie rozmawiam, wszyscy po prostu, no tak jest, ale muszę mieć pracę, muszę płacić podatki, mam kredyty, mam dzieci. Ja też. Ja też, aczkolwiek jeżeli nic nie zmienimy, to To nasze dzieci też tego będą doświadczać i serce mnie boli, że nie mamy odwagi o tym mówić, nie mamy odwagi tego zmienić. Lepiej by nam się egzystowało w normalnych warunkach emocjonalnych. Mało tego, wydajność takich pracowników jest wtedy zupełnie inna, chociaż po paru latach, czasem miesiącach, pewnie zależy to od osobowości, od osoby, ale ludzie zazwyczaj przyzwyczajają się, że stają się takimi ludźmi. I potem ta ocena, krytyka tego, co się dzieje na zewnątrz, to jest podparte pod taką emocję dumy, że oni nie słuchają nic, co dotyczy ich, nie przyjmują w ogóle innej możliwości, innego rozwiązania, innego zdania do siebie, bo tak bardzo żyją w tym schemacie, tym, co jest na zewnątrz, nie patrząc na to, kim są dla innych. Realia mamy takie, że mobbing jest dniem codziennym w każdej instytucji. Zawsze myślałam, że to kobiety są dla siebie takie wow, wredne, są w tych układach, ale to, jak mężczyźni potrafią pozbywać siebie władzy, jest po prostu okrutne. Wypuszczam dalej te doświadczenia. Znając te wszystkie techniki uwalniania, medytacji, technik oddechu. Miałam taki moment, że wracałam do domu i oczywiście w ogóle tym nie żyłam, po prostu się odcinałam, ale energetycznie byłam wypruta. Ja nie byłam w stanie często praktykować jogi, mimo że emocjonalnie w to nie wchodziłam, odcinałam się, to energetycznie byłam wypruta. W momencie, kiedy jesteś z nienawiścią, z żalem, z gniewem, zazdrością, z dumą, w swoim otoczeniu oczywiście, no chcąc, nie chcąc, to wszystko ciebie przenika, zżera. Plus ta taka wewnętrzna niezgoda, że widzisz, że ktoś jest krzywdzony. Z drugiej strony to nasze reakcje powodują, czy nasze granice powodują, czy ktoś, czy pozwalamy takim osobom wniknąć do siebie. A co jak ktoś jest niewinny taki energetycznie, tak, empatyczny, chce dla wszystkich dobrze, mimo wszystko chce zgody, no to tu będzie po prostu pożarty prędzej czy później. I Dobiło mnie to najbardziej, gdy została przekroczona moja granica, bo w momencie, kiedy ktoś odbiera sobie życie z powodu mobbingu, no to to już było dla mnie za wiele. Dlatego się zwolniłam z tamtego miejsca i mam taką ogromną ochotę wykrzyczeć całemu światu: puknijcie się w tej głowie, zacznijcie się uczyć, zacznijcie dbać o siebie. Ostatnio zobaczyłam film o Gierku i te wszystkie emocje do mnie znowu wróciły, bo minęło tyle czasu, a my dalej żyjemy w takich samych realiach. Oczywiście, że nie podjedzie do nas milicja i nas nie zabierze, bo chcemy coś inaczej zrobić, jesteśmy w innych układach, ale emocjonalnie, psychologicznie to się dzieje na okrutnym, naprawdę okrutnym poziomie, opartym na nienawiści i chęci zniszczenia. Po prostu zniszczenia, zrównania z ziemią, pozbycia się, wykopania, w zależności po której stronie jesteś. Kłamstwa, nienawiść, romanse, żal, gniew, zemsta, zazdrość. Jakie te emocje mają częstotliwości? Jak w takich warunkach pracy chcecie egzystować? No jak? Jak taka firma ma być miejscem dla dobra innych? Państwa, władze. To samo razy 100, razy 1000, razy milion. Nieskończenie. I szarpiemy się na tą władzę, a kim my jesteśmy w swoim otoczeniu? Jak my mamy przyciągać dobre społeczeństwo, żyć w fajnych warunkach, skoro sami jesteśmy przesiąknięci jadem? Fundament oparty na jadzie będzie budował tylko jad. I na zewnątrz wisienką na torcie jest ustrój polityczny, prawo, w którym my żyjemy. Tyle. Zacznij od siebie, zmień siebie. Bądź dobry dla siebie, dla innych. Nie krzywdź siebie, nie krzywdź innych. Prawdopodobnie wydobędzie się z takiej z ciebie potencjał, że nie będziesz żyć we frustracji tego, że jesteś tylko czyjąś mrówką. Po prostu. Bo gdzie jest nasze sumienie względem siebie i względem innych? Tak bardzo jesteśmy ukierunkowani na przetrwanie, że jesteśmy w stanie Na wszystko, by tylko przetrwać godnie i możliwie w układach, w których egzystujemy. Co możemy zrobić? Uzdrowić naszą przeszłość, uzdrowić nasze emocje, zrozumieć je, zaakceptować, uwolnić, postawić sobie takie wartości, żeby były dla nas dobre. Teraz odpowiedz sobie na pytanie, czy ty nie możesz, czy nie chcesz? Czy ty nie możesz zmienić pracy? Czy ty nie chcesz jej zmienić? Czy lubisz te swoje układy? Czy lubisz być wrednym? Czy lubisz się piąć po szczeblach na plecach innych? Relacje w pracy. Czy lubisz tą osobę, bo jesteś w stanie coś uzyskać? Jakie to są emocje? Jak my chcemy budować naszą przyszłość, nasze teraz, w jakie warunki chcemy wprowadzić nasze dzieci? Jak sobie z tym radzisz? Jak sobie radzisz z tym smutkiem? Często bardzo słyszę, to jest tylko praca, ja wychodzę i... No tak, ale czy nie lepiej by było mieć fajne te 8 godzin w ciągu dnia? Lepsze, tylko nie przymykać oka, zagryzać zębów, czy tkwić w tych plotkach, żywić się nimi. I tu przeszkodami jest żądza, pragnienie władzy, tytułów. Wszystko dla wszystkich wystarczy. To właśnie ta władza, ta porównywanie, ta konkurencja powoduje, że to wszystko jest takie pogmatwane. I pierwszym takim momentem, w którym się pojawia zmiana, to jest odwaga. Odwaga do tego, żeby głośno powiedzieć stop. Pokora do pewnych tematów, do siebie, do swoich pragnień. Gdy wybierasz to, co pozytywne, zmieniasz się, twoje otoczenie również się zmienia. Dlatego ja wybieram miłość, dlatego ja wybieram dobro. Przyjmuję własne cienie, rozumiem swoje urazy. Wybaczam. Na tym polega właśnie moc takiej wewnętrznej decyzji do tego, żeby wprowadzić pewne jakości emocjonalne, które będą służyć nam dobrze, ale też wszystkim innym w swoim podwórku. Potem to swoje podwórko przejdzie na inne podwórka, na całe otoczenie. Jeżeli nie, to po prostu nagle coś takiego się pojawi, że to zmienisz. Po prostu. To jest swego rodzaju stan wewnętrznej wolności.
Poczucie, że pewne decyzje są zależne tylko od nas. Więc część z Was pewnie świetnie się czuje w takich warunkach i pracy, i relacji, bo my się uzależniamy od pewnych emocji. I nawet ofiary lubią, jak ktoś ich pociesza, jak im jest ciągle źle, to po prostu to takie skomlenie, narzekanie. A dlaczego nie zmienisz tego? Przecież ty masz siebie, kto ci jeszcze inny jest potrzebny? Jeżeli wiesz, że masz siebie, jeżeli kochasz siebie, jeżeli szanujesz siebie, to pewne jakości wdrażasz samemu, a inni są tego odbiorem według tych samych jakości. Tyle. Dlatego ważne jest też o tym mówić, nie tylko miłość, wzrastanie, to są piękne, ale piękne emocje i życzę nam z całego serca, żeby świat tylko tak wyglądał, ale na dzień dzisiejszy tak nie jest. No. Tak nie jest, dlatego bywajmy w miłości, bywajmy szczęśliwi, ale niech to nie będzie wynikiem sytuacji zewnętrznych, bo akurat słońce zaświeci, bo akurat jest wiosna, teraz ten czas będzie sprzyjał, będziecie sobie grillować, będziecie wakacjować. No super! Ale kim jesteście w każdej sekundzie swojego życia? Dla siebie, dla innych. Każda emocja ma częstotliwość, każda myśl ma częstotliwość. Te częstotliwości powodują kreowanie naszej rzeczywistości, ale też wpływają na nasze zdrowie. Czy to jest mało? Czy to są małe argumenty do tego, żeby jednak bywać w tej miłości, w tym szacunku, w harmonii, nie przekraczać pewnych granic, których nie chcemy, żeby inni przekraczali w stosunku do nas? No wkurza mnie to jeszcze troszkę, jak o tym myślę, ale oczywiście puszczam to, bo znam swoje jakości, dokonuję takich wyborów, które są dla mojego i dla waszego dobra. Dziękuję, namaste.